No my, jak sama nazwa mówi, hotel zajmuje się przede wszystkim hotelarstwem. Gościmy nie tylko osoby indywidualne i rodziny, ale też uczestniczymy w projektach typu biznesowych, gdzie zapraszamy naszych klientów biznesowych do konferencji, spotkań eventowych, eventów, cateringu, wszelkiego typu spotkań biznesowych. My jako hotel dysponujemy stu osiemnastoma pokojami plus dodatkowo dwadzieścia dwa domki całoroczne, w których jesteśmy w stanie przyjąć około trzystu pięćdziesięciu osób. I do tego mamy świetne, świetne zaplecze rekreacyjne typu basen, sauny, jacuzzi, które są w cenie pobytu, gabinety spa, do których zapraszamy wszystkie osoby, które przyjeżdżają nie tylko na spotkania biznesowe, ale też weekendowe spotkania indywidualne dla gości. Mamy świetne zaplecze rekreacyjne typu nasza własna plaża, na której mamy własny sprzęt rekreacyjny pływający, mamy własny sprzęt typu rowery górskie, mamy park linowy, w którym oferujemy, że tak powiem, moc atrakcji. Jesteśmy jednym z organizatorów World Toura. Ostatnio były u nas Mistrzostwa Świata w siatkówce plażowej. Jest to największe wydarzenie sportowe w siatkówce plażowej, które się odbyło w Polsce. Był to ogromny sukces dla nas i na naszym właśnie terenie, który jest dosyć duży, jest to plaża, na której zmieściło się osiem boisk i stadion na dziesięć tysięcy osób. Jeśli chodzi o część cateringową, no to współpracujemy ze wszystkimi znanymi kucharzami. Tutaj mogę wymienić Karol Okrasa, który jest naszym przyjacielem, Marek Widomski, który jest nieocenionym, że tak powiem, naszym partnerem. Wszyscy ci kucharze i szefowie kuchni razem z klubem szefem, szefów kuchni pomagali nam przy organizacji restauracji mistrzów podczas Mistrzostw Świata. I zacieśniamy takie nasze związki z, z, z tymi stowarzyszeniami, które są nieocenione i bardzo pomocne przy takich imprezach. A współpracujemy głównie z naszą firmą Andersland, która obsługuje nas w formie eventowej typu quady, samochody terenowe, paintball, park linowy, tego typu atrakcje. Hotel znajduje się w Starych Jabłonkach, jest to na Mazurach między Ostródą a Olsztynem, bardzo blisko drogi krajowej numer siedem Warszawa-Gdańsk, która już teraz jest drogą ekspresową. Świetny dojazd. Zapraszamy na stronę w w w kropka hotel anders kropka p l lub na stronę facebookową facebook hotel anders kropka p l. Tam wszystkie informacje Państwo uzyskają od A do Z.